Przedstawiciele Wrocławskiej Inicjatywy Rowerowej toczą spór z urzędnikami o Europejski Dzień Bez Samochodu. Domagają się kampanii społecznej we Wrocławiu, by zachęcać mieszkańców do korzystania z alternatywnych środków transportu.
Puste tramwaje i zatłoczone ulice. Europejski Dzień Bez Samochodu, który obchodziliśmy dwudziestego drugiego września, choć za nami wciąż budzi emocje i rodzi kłótnie.
To jest smutne, że drugi rok już miasto nie potrafi zorganizować imprezy, którą organizuje dwa tysiące miast na świecie. Impreza powinna być po pierwsze no, jakimś sposobem na dotarcie do społeczeństwa z przekazem, że komunikacja samochodowa nie jest rozwiązaniem dla miasta. Potrzebujemy przesiadać się na inne środki transportu i nasi dygnitarze powinni dawać przykład swoim zachowaniem.
Ale z tak postawioną sprawą nie zgadzają się wrocławscy urzędnicy. Święta we Wrocławiu może nie było, ale choć przez jeden dzień pasażerowie M P K mogli bezpłatnie korzystać z komunikacji miejskiej. W tramwajach i autobusach pozaklejane były wszystkie kasowniki.
Tak się akurat śmiesznie składa, że ja jestem jedną z tych osób, które z komunikacji miejskiej korzystają często. Mam świetne połączenie z, ze swojego domu do pracy i chociażby właśnie w tym dniu bez samochodu dojechałem do pracy tramwajem numer dwadzieścia trzy.
Wrocławska Inicjatywa Rowerowa chce, by w mieście przeprowadzono kampanię społeczną, która przekonywałaby mieszkańców do rezygnacji z podróży samochodem i zachęcała do przesiadania się do środków komunikacji miejskiej i na rowery.
Ponoć rynek jest salonem Wrocławia. No, europejski salon, a jak widzimy właśnie tam z tyłu, jeżdżą sobie samochody po tym salonie. A przez dziesięć lat, dwadzieścia cztery godziny na dobę, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, rowery mają zakaz wjazdu na ten salon.
Urzędnicy podkreślają, że już od kilku lat zastanawiają się, czy nie przywrócić ruchu rowerowego w rynku, ale pomysł ten ma tylu zwolenników, co i przeciwników.
Z tego względu, że wrocławski rynek jako wrocławski salon jest miejscem, w którym odbywa się dziesiątki, setki imprez różnego rodzaju rocznie i no, po prostu jest tu tak dużo ludzi i tak dużo różnego rodzaju instalacji, czy to scenicznych, czy artystycznych, że ten przejazd jest po prostu niemożliwy.
Rowerzyści mówią, że od dawna zabiegają o spotkanie z prezydentem Wrocławia. Twierdzą, że Rafał Dutkiewicz przez dwie kadencje spotkał się z nimi tylko dwa razy. Urząd uważa, że spotkań było więcej. Licytacja nie tylko na argumenty trwa w najlepsze.